Witamy kochanych rodziców i dla wszystkich zapraszamy. Bardzo wcześnie wstaje mama, jeszcze słońce mocno śpi. Cicho chrząka się po domu, gdy my mamy słodkie sny. Tylko zapach świeżej kawy nie chce dłużej dać mi spać. Budzik dzwoni z całej siły, a więc pora wstać. Kochana mamo, nie możemy żyć bez ciebie. Jesteś jak słońce na niebie, bez którego minie świat. Kochana mamo, my tak bardzo cię kochamy. Nie możemy żyć bez mamy, więc na zawsze z nami bądź. To tylko mama, najlepsze w świecie słowa. I tylko mama nas wybaczy dziecku kocha. Kochana mamo, przyjmij od nas dziś życzenia, które są spełnienia. Wszystkich marzeń życzę ci. Tak niedawno do przedszkola prowadziłaś mamo mnie. Potem przyszedł czas na szkołę, każdy dobrze o tym wie. Zegar bije co godzinę, szybko mija dzień za dniem. I choć jestem coraz starszy, bardzo kocham cię. Kochana mamo, nie możemy żyć bez ciebie. Jesteś jak słońce na niebie, bez którego minie świat. Kochana mamo, my tak bardzo cię kochamy. Nie możemy żyć bez mamy, więc na zawsze z nami bądź. Bo tylko mama najlepsza w świecie słowa. I tylko mama Nam wybaczyć i zgotować. Kochana mamo, przyjmij od nas dziś życzenia, stu lat zdrowia i spełnienia. Wszystkich marzeń życzę Ci. O mamo! A teraz zapraszamy na autorski taniec Dorotki i Zosi.
Całkowicie samodzielnie.
Kochani, mamo i tato, w dniu waszego święta życzymy dużo czasu wolnego, samych przyjemności, jak najmniej kłopotów i Radości. Nic do naprawiania, dźwigania, trzepania. Tylko miękki fotel i coś do chrupania. A B targo nasze dla was to. A. Abyście zawsze byli uśmiechnięci. B. By troski was omijały. C. Ciepłych uśmiechów. D. Dużo zdrówka. E. Ekstra humoru. F. Fantastycznych przeżyć. H. Herbaty z cytryną. I. I jeszcze I. Jak najmniejszych włosów. K. Kochających dzieci. L. Listów serduszkiem. Ł. Łobuzujących dzieci. M. Miłości.
N. Na niepogodę kolorowego parasola.
O. Odrobinę szaleństwa. R. Radości. S. Sukcesów wszelkich. T. Tylko miłych dni. U. Ulubionej książki do poduszki. W. Wyjątkowych ludzi dookoła siebie. A. S. Zadowolenia z nas. Ż. Życzeń szczerych. Życie na sto lat! A teraz zaśpiewamy, a teraz zaśpiewamy, bo bardzo was kochamy. Moja mama fajna jest, o tym ja najlepiej wiem. Gdy smutno jest i źle, zawsze przy mnie blisko jest. Bo mama, bo mama najlepiej wszystko wie. Bo mama, bo mama tak bardzo kocha mnie. Bo mama, bo mama najlepiej wszystko wie. Bo mama, bo mama tak bardzo kocha mnie. A mój tata to jest ktoś, czasem mi zaśpiewa coś. Kiedy wolną chwilę ma, chętnie ze mną w piłkę gra. Bo tata, Bo tata najlepiej wszystko wie. Bo tata, bo tata tak bardzo kocha mnie. Bo tata, bo tata najlepiej wszystko wie. Bo tata, bo tata tak bardzo kocha mnie.
A teraz zapraszamy wszystkie mamy do wspólnej zabawy.
Chwileczkę. Zatańczą mamusie z wami taniec. Taniec ten jest bardzo trudny do tańczenia, ale mamusie są zdolne i na pewno się szybko nauczą. Za każdym razem, kiedy mamusie usłyszą epoj, uderzają w uda. Za każdym razem, kiedy mamusie usłyszą ta, taj, uderzają w ramiona. Za każdym razem, kiedy usłyszą jej, ręce w górę. A za każdym razem, kiedy usłyszą tu, tuki, uderzają leciutko w głowę. Uwaga, uwaga! Zaczynamy taniec z mamusiami. Uwaga! Zoran.
Taj, taj,
Malinka, Malinka.
A teraz dziękujemy mamusiom, zapraszamy tatusiów.
O! Uwaga, uwaga. Proszę bardzo. No idę ten siostrą, no. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Zaczynamy. Ja dyryguję tym zespołem.
Więcej tak się nie da.
Super, super.
Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo. A teraz dzieci wręczą rodzicom prezenty.
Dawać. Dawać. Idziemy, nie?